Cześć, witam was w pierwszym odcinku na moim kanale z serii Ark PvP. Mam nadzieję, że wam się spodoba i będzie to taka seria zastępcza za SnowRunnera. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Po zalogowaniu się na serwer okazało się, że cała moja baza została zniszczona, a razem z tym zabrano mi gryfa i wywernę, które miałem w kriopodzie. Tu jest ptero. Wezmę sobie pterka na followa i lecę. Sam będę musiał właśnie polecić teraz na pustynię, żeby zebrać sobie troszkę chityny po to, aby móc zrobić siodło na pterka. Więc zobaczymy się zaraz, a potem najpewniej będę oswajał gryfa. Po zebraniu chityny poleciałem do czerwonego zrzutu, który był niedaleko mnie. Ja bym może się z tym pobił, bo to ma bardzo, bo to jest ogólnie, to jest alfa niby, ale... A, nie mam już staminy, to może sobie wyląduję lepiej. Ogólnie plan na tą serię jest dość prosty. Rozgrywka na PvP. Możliwe, że dołączy do mnie w niedługim, niedługim czasie osoba, którą możecie kojarzyć z moich streamów, która razem ze mną grała, brała udział w różnych projektach. A nie opłacało się lecieć? Słabe te itemy. Nie, to odpłynęło. Gdzieś sobie popłynęło chyba. Kurczę. A łatwy eks był. No dobra. To lecimy do gryfów. Ogólnie przed nagrywkami grałem już trochę na tym serwerze. Pewnie widać po mojej postaci, która ma 85, prawie już 6 poziom. Raczej nie w tym odcinku, ale w następnym odwdzięczę się, nie wiem czy im, ale na pewno jakimś osobom. Odwdzięczę to chyba złe słowo. Może uprzykrzę życie bardziej, bo będę chciał się na pterkę. Tu mam. To czy mi narko starczy, to inna sprawa. Na razie chcę po prostu zrobić tak, żeby miał już złapanego tego gryfa w klatkę i wtedy będę się martwił, czy starczy mi arrowów. Teraz trzeba sobie wypatrzyć jakiś duży level ładny. 90.
Nie ma szału, ale może być wstępnie. 130, no już lepiej. Zapamiętać te kolory muszę. 15 i 90. Jak coś, to szukam takiej już 100 plus może bardziej. 90. Też 90. A to była 20. Chyba się skończy na tej 130, ale tak spoko jest. Się odagrował, no. Czy on może się na mnie zagrować? Dziękuję. Chyba nie mogę lecieć z shiftem, bo wtedy się odagrowywuję. No co jest przecież... Ale dostaję damage. Może sobie poczekam, żeby nie zabili mi go, bo 130 ładny poziom. No ja już leżę tak naprawdę. To sobie stanę tutaj na skałce? Stanę. Po nieudanej próbie zapędzenia gryfa do klatki musiałem wyleczyć pterka, ponieważ miał już mało życia i niedługo by zginął. Mam cię, dobra. Nie no, wyleć. Pterek, halo. Dobra, wyleciał. I teraz już jest ta łatwiejsza część zadania. Mało kamienia. Spieszę się. Przenośna baza. Najlepsza. Nie uśpię go raczej na 18 strzałek, więc musi sobie chwilę tam posiedzieć. Potrzebuję iguanodona do zbierania jagódek, bo mam ich za mało. Więc uśpię sobie iguanodona <clears throat> oswoję, a potem przejdę do zbierania już jagódek. Znalazłem też owieczkę, której mięso by mi się przydało, żeby oswoić sobie... Dobra, niech sobie jeszcze sobie chwilę pochodzi, potem ją zużyję ją na mięso. Nie potrzebuję dużego levela tego iguanodona. Wystarczy, żeby po prostu sobie był.
Żeby jagódki zbierał. Iguanodon oswojony, więc można przejść do zbierania już jagódek. Właśnie coś tak się zastanawiałem, że po swojej stronie chyba jestem. 135 powinno już wystarczyć. Teraz tylko trzeba poczekać, aż się skraftuje i... Czemu nie ma tu tego? Serio? To jednak trzeba trochę więcej. Pterek, mam nadzieję, że się wyleczył, bo będzie mi znowu potrzebny. Nie chciałem akurat nie całego tego wyrzucić, chciałem tylko połowę, ale 600 mięsa już powinno wystarczyć. 90. Tam coś jest? Chyba była ta 20 albo 50, coś w tym stylu. 15. No. Tu ich się dużo jest, tu ich jest dużo, dobra. No stój w miejscu już pterek. 20 poziom. Titanoboa. 20. 45. 140. Chciałem, że gdzieś dla mnie się tu taki schował. Więcej niż jeden się na mnie rzuciły. Po znalezieniu 140 levela gryfa złapałem go do klatki, ale nie obeszło się to bez lekkich problemów, więc te lekkie problemy po prostu usunąłem, bo te lekkie problemy trwały aż 10 minut. Ty mnie nie miałeś bić, dziadu, no. To jest... Obojętnie mi, który to. To jest ten 140. Chodź tu do mnie. Tero. O, ty dziadzia. Widzę, że chyba chcesz się pobawić z moją wywerną. Koniecznie. Seta mi zniszczył tylko. Ach. Dobra, idę usypiać. A pterka się nie przejmuje. Jak będę miał tego, to... A, czy ja mogę skraftować? 82, spoko.
Na wszelki wypadek sobie wezmę tam do mnie tą wywkę, żeby jak coś to mnie broniła. Ma duży damage, więc szczerze spokojnie. Mnie obroni. I tu zaczęło się oswajanie. Ale trwało to kolejne 10 minut, więc też to wyciąłem. A strzelanie nie jest zbyt ciekawe. Po wystrzelaniu w gryfa z około 100 strzał usypiających skończyła mi się kusza i musiałem ją naprawić. Ale gdy wróciłem, okazało się, że już śpi. Opłacało się jak dla mnie. Dobra, będą na co innego te strzałki. Niech sobie tu trochę zgłodnieje, a ja pójdę, poszukam od razu Prime Meatu. W sumie nie, po co ja mam szukać Prime Meatu? Zapomniałam o tej owcy. Ogólnie mam taką prośbę. Możecie to proszę ocencie tą serię, jak wam się podoba ten pierwszy odcinek. Co o niej sądzicie, czy da się to oglądać, bo to będą takie materiały, które wydaje mi się, że będą najczęściej wycięte te najciekawsze momenty, jak nie najciekawsze, to te najważniejsze momenty. Te momenty, w których coś mówię, bo nagrywki wyglądają o wiele inaczej niż 600 mięska. Najgorsze jest to, że to mięsko... A nie, dobra, tu się stakuje. No, normalnym się nie stakuje. Normalnym arku się nie stakuje. W sensie to jest normalny ark po prostu. Na normalnych... U mnie na moich ustawieniach nie stakują się te itemy, więc ta baranina, więc 600 baraninki? Plan na następny odcinek jest ogólnie taki, zobaczymy, czy wypali. Mam nadzieję, chcę oswoić sobie Shadowmane'a. Jeśli by mi się to udało, to byłoby fajnie, bo Shadowmane, no jednak to jest to zwierzę, które to jest to jedno z lepszych zwierząt w arku. Nie, ale Prokoptodona to bym szukał tak... O, a może ty masz fajniejszy level? 85? Nie, 15. Nie lubię, jak mi się to rusza. Nie lubię, jak mi się ruszają te zwierzęta i dlatego otwieram lupę, chociaż mógł do nich podejść. Dobra, jeszcze poczekam tak, żeby chociaż 3 mógł zjeść, bo nie wiem, nie pójdzie na wiele więcej, będę musiał czekać o wiele więcej, ale wydaje mi się, że to będzie taka Seria, którą będę... Chcę teraz, gdy będą te ferie, jeszcze nie jestem pewien co do tego, czy będę dużo wrzucał, ponieważ ogranicza mnie tam, gdzie będę na feriach, ogranicza mnie dość mocno internet, ale jeżeli dam radę, to będę chciał wrzucać więcej filmów właśnie na temat właśnie z Arka PvP. I ominę sobie trochę odcinków niektórych, na przykład Subnautica bym chciał ominąć, ponieważ na kanale jest średnio oglądana, a ja chcę wrzucać jednak te serie, które są najbardziej oglądane i jedną właśnie z nich jest Ark. Nie wiem, jak się przyjmie ta seria oczywiście. Jeżeli się przyjmie dobrze, to wtedy będę ją wrzucał, jeśli nie, no to niestety. Dla mnie jest o wiele łatwiejsze nagrywanie takich odcinków niż takich ze zwykłego Arka, bo tu chodzę i po prostu jakby, jeżeli mam coś do powiedzenia, to to mówię. I najpewniej, tak jak już mówiłem, będzie jedna osoba, którą jeszcze dodatkowo będzie jedna osoba ze mną grała najpewniej. Jeszcze nie wiem do końca, nie jest to jeszcze do końca ustalone. Mam nadzieję. A jak będzie, to się okaże. Jeśli ktoś by chciał ze mną pograć tutaj na Ark PvP, to zapraszam. Mi to nie przeszkadza, jeżeli ktoś chce ze mną sobie porobić serię. Tak samo mi to nie przeszkadza. Nawet ktoś do tribu by mi się przydał. <laughs> Baraninka brała 60 czy 50? Primate brał się 50, Baraninka chyba 60. A to chyba byłaś... Ciebie chyba sprawdzałem, to miałeś ten 15, tak? Nie! To jest jakiś inny. 130? 130. Chcę sobie odblokować, ponieważ najłatwiejszy sposób na łapanie właśnie tych prokoptodonów to jest billboard. Ale jak się zrobić taki billboard? To jest dla mnie pytanie. Drewno, to nie problem. 4 mi powinny wystarczyć. Nie wiem, gdzie poszedł ten prokoptodon, więc muszę go znaleźć. Tam jakiś skacz, ale to chyba nie mój, ten, który mnie interesuje. W sumie to nie wiem. O Jezu.
Stój, stój, stój. Czy ty musisz tak hopsać? Dziękuję. Nie ogarniałem nigdy tego. Dobra. Kiedy indziej może się zajmę Prokoptodonem. Chociaż ładny level. No może po prostu w następnym odcinku przylecę i sobie go zgarnę. Nie wiem, zobaczymy. Na razie chciałbym dokończyć może oswajanie chociaż tego, żeby chociaż jeden był oswojony. I wolę gryfa niż Prokoptodona. Chociaż w sumie. Dobra, wkładam mu mięsko i zobaczymy. 27%. Starczy mu. Oswoi się. Dobra, od razu go odwołuję. I chyba będę musiał go zawołać ze sobą, ponieważ... W sumie dobra, niech będzie sobie ten iguanodon. Może jeszcze raczej nie, chyba nie będzie w następnym odcinku, a jeszcze w następnym oswoimy sobie na przykład tego Shadowmane'a, a w następnym odcinku zajmiemy się bazą naszą, której nie mamy, ale wiem, gdzie położyć już fundamenty. No tam itemy to są... To jest w ogóle inna sprawa, ale w starej bazie, która nie jest zbyt daleko od miejsca, w którym chcę zrobić nową, chyba powinny stać jeszcze stare fundamenty i stare w ogóle wszystkie rzeczy, więc tam się udam najpewniej. Ciężko będzie ukryć Tropical Wyvern, która świeci jak nie wiem. Miejmy nadzieję, że mnie nie zabiją. W sumie to jeszcze mógłbym szybko sobie może na gryfie polecieć po... No i gryf to jest stamina, albo jeszcze można troszkę sobie dawać w hapsa, jak chcemy go wykorzystywać do innych rzeczy niż po prostu latanie. Żeby tam przeżył więcej, to można. Dobra, zaraz sobie tam dodam ten level. Mi osobiście na gryfie lata się o wiele wygodniej niż na takim... Oj, co mam takie lagi duże? Pick up Smithey. Pick up wood floor. Ogólnie, jeżeli chcecie wiedzieć, to tam spoko miejsce mam napisane na mapie. Tam będę chciał się osiedlić. I to jest taka, nawet nie jest jaskinia, to jest taka wnęka pomiędzy tymi latającymi wyspami, w której będę chciał się osiedlić. W jaskini próbowałem za wodospadem, ale skończyło się to tak, że powybijali nam wszystkie dinki i wszystko pozabierali.
Została sama konstrukcja bazy. Może jak została, to sobie jeszcze ją zdemoluję. Dziękuję wszystkim, którzy zostali do końca tego materiału. Znaczy to dla mnie bardzo dużo, że chcecie oglądać moje odcinki. Jeżeli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Jeśli ogólnie wam się podoba to, co robię na kanale, dajcie subika. Ja dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Cześć!